Pole Mokotowskie. Znajdujemy się pod pomnikiem poświęconym pamięci polskich lotników poległych w latach drugiej wojny światowej. dziesiątego lipca obchodzimy osiemdziesiątą piątą rocznicę wybuchu bitwy o Anglię, zwaną też Bitwą o Brytanię, czyli operacji powietrznej Luftwaffe mającej na celu załamanie ducha i zmuszenie Imperium Brytyjskiego do kapitulacji. Polscy lotnicy wraz ze swoimi brytyjskimi kolegami bronili nieba nad Londynem. Najlepiej znamy oczywiście dokonania pilotów z Dywizjonu trzysta trzy, ale pamiętajmy, że ci piloci mieli także sporo szczęścia, stacjonując bezpośrednio przy brytyjskiej stolicy. Chociażby piloci z Dywizjonu trzysta drugiego pilnowali nieba dalej na północ. Ale gdy wojna toczyła się dalej, coraz większą rolę odgrywali lotnicy bombowi, chociażby z Dywizjonu trzysta piątego. Polscy piloci walczący w bitwie o Anglię są zapewne obok husarzy walczących pod Wiedniem najsłynniejszymi i najlepiej znanymi na świecie polskimi żołnierzami.